Witamy w poradni dietetycznej. Dzisiaj spotkałyśmy się z Krysią i Marysią. Krysia skarży się na notoryczne zmęczenie, objawia się to bólem głowy, refluksem żołądkowym. Mówi też o wzdęciach. Mówi, co bym nie zjadła, to ciągle czuję się gruba. Nadwagą i wszystkimi innymi rzeczami, które temu towarzyszą. Na domiar tego mówi, że już nie mogę chodzić w szpilkach, bo ciągle marzną mi nogi. Z kolei jej siostra jest bardzo szczupłą osobą. Kiedy pani dietetyczka postawiła je na wadze, okazało się, że jedna jest za gruba, druga jest za chuda. Po pewnym czasie okazało się, że nasza szczupła koleżanka ma astmę, zmiany skórne, wiecznie ma problem, mówi, smaruje się i smaruje, a te kremy się wchłaniają i wchłaniają. No i pojawiły się u mnie problemy stawowe. Pani dietetyczka z Kaszub postanowiła zdiagnozować obie dziewczyny. Konsultacje trwały, wysłała je na badania i okazało się, że mają problemy z tarczycą. U pań występuje prawdopodobnie choroba Hashimoto. A cóż to takiego? To przewlekłe zapalenie tarczycy. To jest bardzo podstępna choroba, która głównie dotyka kobiety. Jeśli cierpisz na taką chorobę lub zauważyłaś u siebie takie objawy jak przyrost masy ciała, osłabienie, zmęczenie i zmniejszona tolerancja wysiłku, senność, ogólne spowolnienie, uczucie chłodu, zmiany skórne, proszę, zgłoś się. Zgłoś się do swojego lekarza pierwszego kontaktu lub korzystaj też z poradni dietetycznej, ponieważ dieta to też sposób na to, żeby walczyć z chorobą Hashimoto.